Cześć wszystkim, z tej strony Dolerian i witajcie po kilkudniowej nieobecności na kanale, spowodowany wyjazdem, no bo są w końcu wakacje, a ja nie pomyślałem, żeby zrobić jakikolwiek zapas materiałów, filmów, chociaż nawet nie wiem, żeby mi się zmieściły, ale może jeden, dwa miałbym, no ale nieistotne. Istotne jest to, że po powrocie uznałem, że wrócimy z powrotem do Minecrafta, ale tym razem cofniemy się trochę wstecz do wersji alpha jeden kropka jeden kropka dwa stopa zero jeden, bo jest to wersja, która mnie ominęła. Nie ukrywam, trochę mam taką nostalgię. Ja wiem, że robi-, miałem filmiki z jeszcze wcześniejszej jakiejś wersji, ale wiadomo, to były tylko próby patrzenia, jak w ogóle gra działa, a potem przez jakiś czas nie grałem. No i potem wiadomo, że grałem aktualną, świeżą wersję, która była, więc stwierdziłem, że skoro i tak nie mam już save'u, bo miałem formata, to zaczniemy nową przygodę, trochę uboższą wersję, w której się pobawimy. Ja też dla nowych tutaj o, o ludzi, którzy nie znają tej gry, będę mniej więcej też pokazywać, może coś tłumaczyć, coś co pamiętam, ale też nie będę jakoś tutaj specjalnie też udawać, że nie wiem, że nie wiem, czy coś jest, chyba że faktycznie zapomnę. Generujemy po prostu nowy świat i zobaczmy, gdzie to piękna strona nas wyniesie. Fragment pustyni, ok. I gdzieś my to są teraz, co? No tak widzę trochę płasko. A, i mam nadzieję, że render count będzie trochę mi sprzyjał, bo go zmniejszyłem w tej wersji, bo chciałbym mieć trochę więcej F P S-ów. No ale dobra. Ko-, ko-, koniec tutaj kombinowania. Uuu, już sadzonka mi spadła. Pięknie. Możemy posadzić sobie drzewko. O, na przykład tutaj. Więc jak to się tu prezentuje? No, można powiedzieć, no niewiele, bo mogliście, niestety. Tam widać chyba już jakieś zwierzątka. Czy tam jest krówka i owca? Chyba tak. Dobra. Musimy się naszykować na nockę, więc najlepiej co pierwsze to zebrać sobie drzewo. Tak, będziemy zbierać drzewo ręką, bo nie mamy jeszcze żadnych materiałów do cięcia, jeśli można to tak ładnie nazwać. Mam nadzieję, że kogoś to nie będzie frustrować, że się po prostu tak bawię taką narrację, ale mi się wydaje, że wśród tego klimatu to idealnie pasuje. A jak wspominałem, może są osoby, które wpadną na ten materiał i nie wiedzą, jak się to gra, co to jest za gra. A no, no to w sumie no mądre Dolerian powinien powiedzieć, cóż to jest za gra, skoro chce się bawić taką narrację. A więc, mój drogi widzu, widzko, jest to, jak widać, kwadratowy świat, w którym no bawimy się naszą wyobraźnią. Głównie budujemy. Niestety noce nie są tu aż tak przyjemne jak w dzień, więc musimy zbudować szybko pierwszą bazę. Dobra. Musimy wejść na inventory. O ja, dobrze pamiętam. No i z zwykłego drzewa musimy sobie zrobić deski.
Z tych desek możemy już sobie tutaj zrobić parę patyków. Oczywiście musimy tu sobie też zrobić tak zwany stół do kraftowania. Przynajmniej ja to tak nazywałem z chłopakami tam, jak graliśmy na serwerze. Dobra. Więc możemy sobie już go postawić. No i jak widać, tu już mamy trochę więcej okienek i dzięki temu możemy już coś więcej wykreować. Na przykład coś, co ja lubię robić zawsze, czyli pierw kilof. Pójdziemy. Tak, ja wiem, to jest absurd, to jest drewniany kilof, no wiadomo do czego jest, do kopania kamienia, ale <laughs> nie ma tego sensu. No ale da się, da się. Rączką nie warto próbować, bo rączką się wykopie, ale nie będzie się mieć surowców. Mm, ten inwentory na razie zostawię, czy raczej ten stół do kraftowania, sorry. Niektóre nazwy mi się będą mylić, bo próbuję sobie też tak odświeżyć. Trochę mój reset wakacyjny sprawił, że ile tu sadzonek się pojawiło, a czemu one tu się tu tak wysypują? Dobre pytanie. No, tu gdzieś słyszę kurdę, ku-, kukurę. Wiadomo, że podczas nagrywania tego jeszcze nie wiem, może jak to w miarę będę sklejać, to zobaczę błąd, ale też śmiało możecie pisać w komentarzach, czy coś jest za głośno, czy dobrze mnie słychać. No chyba, że sam to zauważę, no to wiadomo, poprawię się w następnej odcinku. Same odcinki chcę, żeby były w miarę dość krótkie, chociaż na początek, no, z uwagi na to, że no, czekam aż przyjdzie mi mój nowy dysk twardy. A ja chcę się tu spiąć. Nie, czekaj, robi się ciemno? Nie, chyba nie, całe szczęście. <laughs> Dobra, ja chcę zebrać sobie właśnie oto piękny kamień, żeby móc zrobić sobie mocniejsze, lepsze to narzędzia do cięcia drzewa, czy chociaż obrony w formie miecza, czy po prostu kilof. Więc na sam start zawsze najlepiej, żeby nie marnować aż tak surowców, warto po prostu się zaopatrzyć wpierw w drewniany kilof i na jego podstawie po prostu już zebrać lepszy surowiec, żeby po prostu zbudować no, <laughs> kolejne inne cuda, które zaraz sobie tu zrobię. Tak teraz do głowy mi przyszło, że budowanie bazy to jedno, ale tymczasowa baza w sumie mogłaby być tutaj, nie? No już w sumie jak tu jestem, już taka przestrzeń mi się robi. Pozbieram tylko jeszcze trochę, wiadomo, drewna, żeby mieć na przykład na drzwi, czy też łóżko. A no tak, najważniejsza rzecz. O, też jak widzisz, już trochę na tym moim drewnianym kilofie już jest tak coraz mniej kreski wytrzymałości. Ja zawsze lubię kopać, wiadomo, do ostatniego. Chociaż w sumie, no dobra, bo tu mi zaraz zejdzie, więc nie wiem, czy jest sens tak odchodzić. O, o i już poszło, dobra. Mam ile? trzydzieści trzy stone'a, dobrze. Więc możemy pójść z powrotem chyba po nas tu do kraftowania, ale tutaj widzę. Okej, owiecki, wow.
Łowce, potrzebujemy wełny. Ja muszę mieć łóżko, żeby przespać ten koszmar, który tu nadejdzie. Chociaż wiadomo, że w tym odcinku nie wiem, czy uda mi się pokazać. Ale dziękować. Gdzie kolejna do oskubania? Tam na dole. Au, u, aj, aj, u, a ta mi dała odpowiednią ilość. Aha. Tam już widać skubańców. Już ich tam widać. O, a tutaj mamy węgiel, po którego przyjdziemy może potem. Czyli czasami da owiecka jedną, a czasami aż trzy. Ładnie. Dobra, gdzie ja zostawiłem tu swój stół do kraftowania? Czy ja go gdzieś nie, nie obchodzę tu naokoło? Yy, nie, mi się wydawało, że chyba gdzieś tam byłem. Tam? Tu? No przecież daleko nie zaszłem. Czekaj, tu? Tak, dobrze. Coś właśnie czułem, że to są te okolice. Więc póki to tu jest, to możemy zrobić. Okej, sobie już zrobię łóżko. Łóżko, czyli wiadomo, podstawa. I... A w tej wersji nie ma łóżek. Ale żem się... No, to są pewnie te moje piękne ubytki, znaczy ubytki, skoro mogłem pamiętać, czy w ogóle wiedzieć, skoro tą wersję ominąłem, dolerian. Ale dobra, zróbmy sobie właśnie ten kamienny kilof. Tak się robi miecz. Ładnie, przyda się. I możemy jeszcze zrobić siekierkę. O, a to tutaj to jest motyka do uprawy. Tylko ja nie wiem, czy w ogóle w tej wersji ona też się mniej więcej nada. Zrobić można, ale sadzonki, dobra, potem pokombinujemy. Dobra, mogę sobie trochę szybciej tym chyba. Czy to jest ta sama prędkość? Nieważne. Dobra, możemy pozbierać trochę więcej drewna. Jak widać, teraz idzie to bardzo ładnie, szybko. I mam nadzieję, że <laughs> będziecie mieć trochę ubaw, czy też nie będziecie mieć jakiegoś tutaj żalu, że trochę mi się mylą wersje, no ale jak wspominałem i, i obiecuję, mówię to ostatni raz. Ominąłem tą wersję, a że graliśmy trochę na nowszej, no to wiadomo. Wiadomo, teraz mi się będą my-, mylić fakty. No nie zawsze wszystko było i przynajmniej możemy teraz zobaczyć, co w tej takiej, można chyba nazwać najpopularniejszej wersji Minecrafta z tych początków, najbardziej tak, co, co jeszcze nie było. No wiemy, że już łóżka nie było. Czyli tutaj nocki odpadają. Znaczy w sensie przespanie. Okej, trochę ziemi też możemy zebrać, wiadomo. Podczas jakiegokolwiek eksploatacji, jakiegokolwiek chodzenia, zabawy. Po prostu po co marnować inne surowce? Ziemia jest taka pospolita, ją możemy po prostu mieć, żeby się gdzieś spiąć, ewentualnie zabudować w formie <laughs> zagrożenia. Zobaczymy.
A tak jeszcze wracając do tej serii, nie wiem ile będzie mieć odcinków. Może jak najwięcej. Chcę się, no, pobawić tą serią. Trochę ją, wiadomo, wchłonąć, faktycznie coś tu zbudować, się jakoś fajnie rozbudować, może bardziej niż wcześniej, w tej nowszej wersji z poprzedniej serii, co miałem. No zobaczymy, zobaczymy. Też mogę jedynie tutaj, dobra, bo jeszcze to pozbieram. Mogę jedynie dodać, że w poprzedniej wersji, jak to pięknie był napis y, archiwum, bo to było jeszcze na już starym, nieistniejącym kanale, który już tam wiadomo został usunięty, ale że miałem materiały, to uznałem, że je dodam w formie reuploadu, ale no wtedy sobie przypomniałem, że w sumie była jedna wersja, która właśnie, którą ominąłem, więc w formie hołdu i, i tego małego urlopu, takiego wiecie, yy, odkupienia, jeśli można to tak nazwać, po prostu przejdźmy już tak konkretnie, fajnie na nową linię chronologiczną. Ja dobrze idę? Chyba tak, tak, tutaj to jest. Okej. Będziemy mieli tu trochę ciemno, ale wydaje mi się, że chyba damy radę. Mamy tu jeszcze trochę tego. Damy radę zrobić drzwi? Pewnie, dobra. Eee, Stona jeszcze możemy wziąć, bo sobie go po prostu tutaj i tak wykopiemy. Okej. W sumie, dobra. O tak. I ta muzyczka. Uuu, aż mnie ciary idą. Ja wiem, ja, ja wiem, nie, nie, nie grałem, jakby tamta wersja nie jest nie wiadomo jak bardzo oddalona. Ale sama świadomość, że się gra starszą wersję, dzięki której w sumie się ma, nie wiem, no ma to jakiś taki klimat, trochę to idzie tak na psychę, no nie, no sorry. Okej, mamy początek domu. Ja się tu postaram rozbudować. Wiadomo, porobić takie mniej nudniejsze może rzeczy, albo chociaż surowce dozbierać. I się zobaczymy może w następną noc, w Minecrafcie oczywiście, bądź dzień. Zobaczymy, ile do następnego odcinka uda mi się zrobić. Oj tak, przerwał mi nagranie na samym końcu, ale to już dosłownie końcówka. Dzięki za dzisiejszy odcinek. Widzimy się w następnym. Cześć.